Gromadzi nas w tym kościele uroczystość pogrzebowa Józefa Lipy. Myślałem nad słowem na dzisiejsze wydarzenie i pomyślałem sobie, że Józef, jak ten, o którym dzisiaj słyszeliśmy, z Arymatei, był tym, który był dla innych inspiracją. Po śmierci Jezusa zrobił wiele rzeczy. Udał się do Piłata, poprosił o ciało Jezusa, zdjął je z krzyża, owinął w płótno, złożył w swoim grobie, w którym jeszcze nikt nie był pochowany. Jezus był dla Józefa inspiracją. A zmarły Józef był dla innych inspiracją. Ktoś może powiedzieć, właściwie to niczego nie osiągnął. Może jego życie było pasmem nieudanych rzeczy. Mieszkał w jakiejś małej wioseczce Boryń, gdzie mieszka zaledwie kilka osób, parę numerów domów. Stracił nogę, stracił syna, umarła mu żona. Ale to nieprawda, bo Józef był inspiracją. Pamiętam, jak zostałem proboszczem w tej parafii, stojąc z tego miejsca, patrząc na wyjście z kościoła, widziałem go na tym wózku inwalidzkim. Pogoda nie była ciekawa, było zimno, a on tutaj przyjeżdżał i zawsze był przed kościołem. I był inspiracją dla mnie w tym momencie, żeby zrobić coś, podjazd do kościoła, aby tacy ludzie jak Józef i inni mogli być wewnątrz. Zainspirował mnie do tego. Podjąłem działania, nie udało mi się tego skończyć, ale wierzę, że mój następca to zrobi. Kolejna inspiracja to spotkanie parafialnego zespołu Caritas. Było już późno, byłem zmęczony. Chciałem zakończyć to spotkanie i w pewnym momencie pani Dorotka mówi, że jeszcze jest jedna sprawa. Potrzebne są opony. Powiem, że się zirytowałem. Mówię, jakie opony? Opony do wózka. Mówię, jakiego wózka? No do wózka inwalidzkiego pana Józka, bo ma zniszczone opony i nie może wózkiem jeździć. Zapaliła mi się kontrolka i zacząłem uważnie słuchać. Postawiłem parę pytań i to mnie zainspirowało. Następnego dnia wsiadłem w auto, pojechałem rano do Borynia, spotkałem się z panem Józefem, zweryfikowałem tę rzeczywistość. Okazuje się, rzeczywiście były potrzebne i nowe opony, i wózek był pospawany, i jeszcze tego samego dnia dostał inny wózek. A potem, kiedy opowiedziałem tę historię moim znajomym, przyjaciołom, był dla innych inspiracją, którzy zebrali pieniądze, kupiliśmy wózek elektryczny.
I Józef inspirował do wielu rzeczy. Do tego, by się nie poddawać, by nie rezygnować. On z uporem maniaka każdego dnia pokonywał drogę swojego domu na cmentarz do swojego zmarłego syna. Czy padał deszcz, świeciło słońce, to nie miało znaczenia. Codziennie pokonywał tę trasę. Widywaliśmy go tutaj często, jak przejeżdżał. Ani jego kalectwo, ani wiele innych rzeczy nie jest w stanie ograniczyć człowieka. Dla mnie Józef był inspiracją. Pewno o tym nie wiedział, ale tak w życiu jest. Nawet gdy sami nie możemy czegoś zrobić, możemy być dla innych inspiracją. Możemy innych zawstydzić, możemy innych zmobilizować do pewnych rzeczy, możemy przekonać, że lenistwo nas nie usprawiedliwia, że ograniczenia typu brak nogi czy wiele innych nas nie usprawiedliwia, bo to wszystko zależy od człowieka. Zawsze będę kojarzył Pana Józefa jako tego, który był dla innych inspiracją. I takim go będę nosił w swojej pamięci. I życzę wam, żebyście byli dla innych inspiracją do dobrych rzeczy. By wasze życie inspirowało innych do podjęcia pewnego wysiłku, zrobienia czegoś dla innych. Jemu to się udało, dlatego uważam, nie przegrał swojego życia. Bo jego nie ma, a on dalej inspiruje. Pamiętajmy o tym, że czy wiemy, czy nie wiemy, czy chcemy, czy nie chcemy, inspirujemy innych do pewnych rzeczy. Pytanie jakich? Czy tych dobrych, czy tych złych? Oby jak Józef do dobrych. Amen.